Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj y, odcinek taki sprzedażowy. Y, y, najpierw pokażemy wam nioski, które chcemy sprzedać, dorosłe koguty. Później będą y, takie mniejsze nioski razem z miksami Brahmy. Później wam pokażemy nasze ozdobne koguciki, które są na sprzedaż. Oczywiście y, to będą dwa czy, albo trzy koguty kochinkarzełek i jeden kogut szabo. Więc zacznijmy. Jak chcecie tamte se kupić, to se przewincie i pamiętajcie, że nie ma wysyłek, więc tylko w Wielkopolsce. Jak dla kogoś nie jest problem, żeby podjechać, no to też może z dalej, ale my jesteśmy w Wielkopolsce, więc jak ktoś nie ma problemu, żeby jechać dwieście trzysta kilometrów, no to też jest, nie mamy ten, ale, ale no lepiej poczekać moim zdaniem na wysyłkę. Tu jest pierwszy kogucik, który, który jest do sprzedania. Ceny podamy wam na P V, jak napiszecie na Messengerze, albo gdzieś powinien być e-mail podany. Yy, albo będzie, jak wejdziecie na kanał w informacjach, albo będzie, albo jak nie zapomnę, to podepnę w opisie, a jak nie będzie, napiszcie w komentarzu, to, to podepnę maila, a możecie pisać na, na Messengerze.
A ten kogut to za dwadzieścia złotych.
Może zaraz pójdziemy poszukać tego drugiego koguta nioski, co jest na sprzedaż. Tamten przed chwilą, co widzieliście, jest na sprzedaż. I zaraz yy, poszukamy tego drugiego i wam też pokażemy. A więc to jest ten drugi kogut nioski dorosły na sprzedaż.
Ten szary, ten tam co widzicie, ten co właśnie tam.
Co jest na niego taki zoom. Bo tam z tyłu widać, że są tam kurykaczki, ale kogucik jest na sprzedaż.
One tam mają tam rok czy ile, nie wiemy, tam rok.
I takie informacje o nich, no to tylko tyle co wiem, no są od nas z lęgów. Yy, tam od babci. Yy, maj, mają obmrożone grzebienie, więc to nie jest żadna choroba ani nic, tylko po prostu na mrozie chodziły, jak były na minusie temperatury i im się obmroziły.
Bo ten szary gonił ich.
Yy, nie wiem, czy coś więcej. Yy, podcinanych skrzydeł nie miały.
No, chorób, chorób raczej też nie, nie były.
No nie były żadne w gorszym stanie.
No rok mają, tam dwa, nie pamiętam czy rok, czy dwa.
Z ro między roka półtora będą miały, bo dwa to wątpię. Ale tak z półtora mogą mieć. Yy, więc resztę, jak chcecie jeszcze się czegoś dowiedzieć, to piszcie. A i karmione wszystkie są yy, paszą były, dopóki chodziły z kwokami.
No.
Później yy, ziarno to jest pszenica, yy, pszenica, pszenżyto yy, i później jest ześrutowane, ześrutowane ziarno z jęczmienia i tego pszenżyta.
Przeżyt. No, no i czasami też tam jęczmień mają, jedzą to.
Ale to tak mało, tak najwięcej brahmy u nas właśnie jedzą i nioski tutaj jedzą, bo babcia im daje, tam widać, że leży. To teraz może przejdziemy do tych miks brahm i
To tu jest jeden, właśnie leży.
no, musimy go lekko obudzić.
<laughs> Stoję by, o.
To jest chyba ten młodszy.
Może niech wstanie, żeby budowę było widać.
No to jest młodszy. Jeden starszy. <laughs> Ten niebieski jest kurka, więc ten niebieski nie jest na sprzedaż tylko.
Ten tutaj, co go widzicie, to jest on na sprzedaż. No, jak chcecie, to mówię, ceny i wszystko będzie na, na, na priv. I ten jeszcze jest.
On ma jakoś, on ma jakoś dwa miesiące.
Tego polecamy kupić, bo jest naprawdę ładny.
Ten też, ten ciemny, bo ten biały też jest kurka, więc...
Ten, ten ciemny jest ładny kogutek, ładnie opierzony. Już w miarę duży nawet.
On jest trochę starszy, ma tak trzy cztery miesiące.
On będzie na pewno ciemniejszy od tego, ale budową pewnie coś takiego jak ten kogut.
No.
Bo to jest, są jego dzieciaki.
No i po kurach.
A tak to...
No i tu jeszcze... Ten nie wiadomo jeszcze, więc nie mówimy o tym, bo ten taki duży, ale ma grzebień taki mały, więc... Na przykład ten ma większy.
No.
I tutaj raczej wszystkie już, chyba wszystkie same kury są reszta.
Więc na razie.
Bo akurat u miksu zawsze więcej kur sprawdza, a akurat u rasowych to mamy u kochinów tylko jedną kurę, nawet ja się jeszcze nie, nie pewną, a reszta koguty mamy na razie. Tych co wiemy.
Ale jednego koguta na razie nie wystawiamy, dlatego że mamy podejrzenia, że będzie kolor lawendowy i jak będzie lawendowy, to sobie go po prostu zostawimy.
To jest lawendowy. No. A krzoło też większość kogutów jest niestety na razie.
Dobra, to teraz przejdziemy tu, wam na razie pokażemy.
Też dzisiaj się wylęgły kurczaki. No, to w następnym odcinku wam pokażemy.
Znaczy, no wy to będziecie widzieć, o Jezu, zanim wy to będziecie widzieć,
No. A ten to jak wyrzucicie, to już jest pełno już tych kurczaków. Już prawie.
bo to my nagrywamy to teraz, jak będzie dopiero, nie wiem co za odcinek, ale on się pojawi o wiele wcześniej, bo nie chcemy zostawiać tego. Ten na razie raczej nie, nie wystawiamy, bo nie wiadomo co to jeszcze będzie.
I ta brudna to raczej kurka.
Tu jest ten, ten jest jeszcze niepewny, więc zostawiamy, ale ten jest na sprzedaż. I tutaj. Kolor to będzie coś takiego jak ten kogut, tylko raczej, raczej bez złotego na szyi.
No, ja piatr.
Na razie, na razie się nie zapowiada, że mu się wybarwiało, ale może jak najbardziej mu się wybarwić.
Albo może się wybarwić jeszcze. A łapcia ma dużo większy, jak dosyć, więc
Więc to będzie coś w kolorze jarzębiatym. Yy. Więc teraz przejdziemy dalej. Tylko pewnie teraz nie wiem, czy nie będziemy musieli iść do...
tam jest przy srokach jeszcze jeden sroka.
O, tam jest, no.
<laughs> U nas ma na imię sroka.
Biało-czarny kogucik, który najpewniej będzie cały czarny, ale nic nie wiadomo. I na końcu, jak pokażemy wszystkie kochinki, to oczywiście powiemy wszystkie informacje, jakie mamy o nich.
A zobaczcie, jakie ładne łapcie ogólnie. Takie chyba największe ma z tych wszystkich kurczaków, te co tam się wylęgły. Więc fajnie. Ale może też być biało-czarny, bo babcia, na przykład babcia też ma biało-czarne, więc nie wiadomo.
Mamy nadzieję, że będzie na nie zainteresowanie, bo nie mamy co z tymi kogutami robić, a później są wystawiane i później doniosek idą i też mają gorzej.
Może jeszcze, możemy szabo jeszcze pokazać, bo
Ja bym pokazał tak wszystko po kolei może, żeby nie mieszać.
Nie wiem. Nie.
To pójdziemy do kurnika, bo tam jest... Tam są jeszcze... Albo tak wam pokażę, po prostu zrobię większego zooma. On jest taki sam jak tamten, tylko mniejsze łapcie ma chyba.
I trochę mniejszy grzyb taki. Trochę mniejszy, bo to jest trochę młodszy tam.
Hmm. Bo tego po prawej stronie, co widzicie, takiego, takiego jakby lawendowego, on nie jest na sprzedaż. Więc on jest coś takiego jak ten, co przed chwilą widzieliście. Więc... Yy, więc no, yy, takie informacje, co miały, to też nie miały, nie miały podcinanych,
No, skrzydeł.
yy, nie miał podcinanych skrzydeł, możemy...
Chorób też na razie jeszcze nie miał, bo to jest młody, to na razie jeszcze chorób nie miał.
No. I tak, jeśli chodzi o jakie by mogły mieć geny, yy, no to najpe-, no to tak, geny to mają po tej kurze, ten co tu jest, to ma gen po tej kurze, bo to jest z...
Nie, to nie, to jest od nakrapianej szabo. To to jest od niej. Ten. A ten jest od kuropatwianej.
No.
A myślę, że o tym w kurniku mówisz. To ten jest po niej gen.
Więc to jest po niej, ale nie wiemy z której jajko. Na pewno, na pewno to jest ojciec ten.
No.
Ale jajko to nie wiemy po której kurze, ale matką jest ta, ale raczej jej geny pochodzą od, od jajka, a nie od matki.
Czarny.
A jeśli chodzi o jakby mogły mieć gen, no to albo to jest ta, albo tamta, co tam pije. Są dwie czarne kochinki, co my mamy.
No. No a szary to po kogucie, no nie, i, a matką jest czarna szabo, więc nie wiemy. Matka akurat ma szabo, nie kochinkę, więc...
Bo na pewno geny będą miały po tym kogucie, bo to jest jedyny, jaki tutaj yy, depta te yy,
Bo tamten rzadko co wydepta, a jak wydepta to w kurniku.
kochiny. No bo tamtemu rzadko się zdarzy, więc po nim nie ma na razie co liczyć za bardzo na geny.
A też raczej będzie na sprzedaż, jak, lawend, jak tamten będzie lawendowy, to dlatego stawimy, dlatego sprzedamy. Bo ten...
Więc one nie miały żadnych chorób takich, nie, mia yy, nie były, yy, nie miały podcinanych skrzydeł, karmione są tak samo jak nioski.
No. No i tak, tak samo jak wnioski.
Nie wiem, i jeszcze ten szabo jest, tylko musimy go znaleźć.
No i tamten... Szabo pewnie albo w krzakach, albo w kurniku.
Zrobimy cięcie, tylko go znajdziemy. No więc to jest ten kogucik szabo, czarny ze złotą szyją, yy, srebrną, a złote mu się wybarwia. Więc tak wygląda, nie jest na jakichś bardzo niskich nogach, ale... Znaczy no jest taki jak nasze wszystkie szabo.
On jest od, od niebieskiej szabo.
A ojcem będzie ten na, najpewniej, ale ten też może być.
Ale geny ma raczej... Ale geny raczej ma po karmelce tej, tej to jest też z srebrną szyją, ta co ma kurczaki jak tam znaczy.
To co ma kurczaki? Ten też tak, taki jest ze srebrną szyją, ale on ma tutaj, wiesz, on jest taki w stanie, tak, znaczy nie jest chory, ale ma po prostu w oko coś. Jest taki.
Ale raczej kurka to jest tutaj akurat ten, to jest ten Waldek właśnie tego nazwany.
<laughs> Waldek Będzie kurą, to będzie walutkowa.
Taki on jest normalny, tylko po prostu ma oko trochę tak gorzej widzi.
Bo tak to, że normalnie chodzi, wszystko tylko często tak zamula się gdzieś, się siedzi, no ale to...
A on tak gorzej widzi to oko.
I on też nigdy nie miał podcinanych skrzydeł, ani żadnych chorób. No tam, no, tak jak jest, jest, myśleliśmy na początku, że on w ogóle będzie cały czarny, ale ze srebrną szyją, no to są takie, takie bardziej, typ, takie mi się wydaje, że częste do spotkania. No nie wiem. Jak chcecie, to piszcie do nas, a my się, my się jakoś <laughs> dogadamy, można tak powiedzieć. Więc my widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.